Polityk sceptyczny wobec tego, co dzieje się w Brukseli, jest no, wspólnikiem w spółce, która pozyskuje, i to całkiem skutecznie, fundusze z Brukseli. Więc jak to się jedno ma do drugiego?
Jak
Krytykujecie Brukselę, a z drugiej strony, jeśli daje coś, to korzystacie.
E, oczywiście, tak samo jak Polacy pod zaborami, e, przykład Romana Dmowskiego kandydującego do Dumy rosyjskiej w Moskwie, czy Wojciecha Korfantego kandydującego do niemieckiego Reichstagu w Berlinie, prawda? Więc brali coś, co było możliwe do osiągnięcia, także pod tym względem dotacyjnym, bo my jesteśmy za tym, żeby Polska wzrastała. Nam brakuje klasy średniej, o którą endecja pod koniec dziewiętnastego wieku była oparta. O aptekarzy, fabrykantów, posiadaczy ziemskich.
Do klasy średniej odwołuje się przede wszystkim Platforma i kilka jeszcze może innych ugrupowań. Pan powiedział pod zaborami. Czy
Platforma dzisiaj jest partią wyłącznie urzędników. Głosy na Platformę to są głosy klientelistyczne urzędników i ich bliskich.
pan wspomniał o tych osobach i mówiąc pod zaborami, czy teraz, ja dobrze pana zrozumiałem, teraz też jesteśmy pod zaborem, zdaniem pana?
Nam się niekiedy stawia tego typu y, zarzut, więc my odpowiadamy analogią, zarzut, że kandydujemy do Parlamentu Europejskiego, odpowiadamy dlatego analogią historyczną. Oczywiście ja nie twierdziłbym, że jesteśmy pod zaborami. Z tego punktu widzenia na przykład, to warto w tym momencie powiedzieć, pewnym błędem w przekazie było zestawienie Wojciecha Jaruzelskiego i Lecha Kaczyńskiego, jakie znalazło się w jednym z naszych materiałów propagandowych, bo jakkolwiek traktat lizboński był ogromnym błędem, to nie można nazywać go zdradą i w tym sensie była to przesada, za którą warto także i dzisiaj przeprosić. Natomiast to w żadnym razie nie przeszkadza nam, aby iść do przodu i walczyć o polskie sprawy.